Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, z nami jest yoshelka, Ren.
Dzień dobry.
Hejka. Brakuje tylko Bertberta.
Berberta nie ma, Berbert normalnie się obija, jak zawsze.
Tak, Bertbert z nami nie chciał.
Dokładnie, słuchajcie, dzisiaj bierzemy na tuning kolejny samochodzik.
No to nie <unintelligible>
Jak chcecie być na bieżąco, pamiętajcie, subik, łapka i komentarz wsparcia e, mile widziane. E, A dzisiaj tuningujemy kolejne auto, w tym tygodniu chyba nic nie dodali, więc e, bierzemy kolejny samochód, który będzie idealny moim zdaniem do wspinaczki na Mount Chiliad.
Tak.
Po pionowych ścianach, nie jakimś
Tak.
Tak.
kijowym szlakiem, czy jakimś płaskim terenem, tylko totalnie prawie pionowa ściana.
Tak. Jest.
Sprawdzimy to.
Dokładnie.
Tak jest, ale czekajcie, weźmy na sklep najpierw.
Dokładnie.
Mhm.
No ja już tu czekam nawet.
I w pierwszej kolejności e, Maibatsu Monstro, MonstroCiti.
Półtora miliona prawie.
Tak, i zobaczmy w takim razie opis. Kto czyta? Yoshelka?
No dobra. Możesz
Tak.
Yoshelka, no.
wierzyć lub nie, ale Maibatsu MonstroCiti czer- czerpie inspirację z rodzinnych S U Vów. Ale jeśli zmrużysz oczy w ciemności, najlepiej po paru tabletkach, to będzie go nawet przypominać.
Wow.
Ale gdy już wsiądziesz za kierownicą, to z niczym nie pomylisz tej brutalnej terenówki godnej wyścigów rajdowych, którą wyprodukowano w tak małej liczbie, że ludzie uważają ją za szalony miejski mit. Jasne, trudno o części zamienne, ale dziury w nadwoziu zawsze możesz zalepić modułem zdalnego sterowania albo zagłuszaczem namierzania rakiet.
Okej, moje pytanie od razu na wstępie, mam nadzieję, że widzowie odpowiedzą, czy tutaj, jeżeli chodzi o najlepiej po paru tabletkach, czy czopki też wchodzą w grę?
Nie rozumiem. Nie rozumiem.
Pewnie tak.
Okej.
E, czopki <clears throat> wchodzą, ale w inne miejsce, man.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Dobra, milion czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy, tyle kosztuje fura, e, więc okej, bierzemy się za tuning, później ocenimy oczywiście, kto zrobił ładniejszy tuning.
Jazda. U.
Pamiętajcie, że robimy auto terenowe i będziemy wjeżdżali, testowali to na Mount Chiliad po pionowych ścianach, więc e, koniecznie opony terenowe.
Nie będ nie będę się z wami kłócił, bo i tak wygrywam.
Okej.
E, koniecznie wydech terenowy też, man.
E, I opancerzenie, jakbyśmy mieli spaść z samego czubka, no to e, sto procent opancerzenia warto byłoby wziąć.
Ej, jakie fajne orurki! Jakie
Hamulce rajdowe
Jakie
rurki!
też.
o jakie ty o rurki? Co ty to o rurki?
Orurowanie.
Orurururururu.
O, polecam wam wziąć z masek zestaw przygodowy. Przyda wam się, gdy utkniecie i będziecie musieli się wykopać. <chuckles>
Ale orurki fajne tam były.
Eee, co?
No orurki.
Nie wiem.
No zobaczysz, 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 o co chodzi.
Dobra, zobaczę za chwilę. Ok, silnik,
Tak, man.
No orurowanie mówię oczywiście.
oczywiście maksimum. Wydech.
Nie.
E, ok, wydech, wydech.
My o czymś innym, yoshelka.
Czopek wydech.
Jak to? Czopek wyrok.
Zestaw przetrwania, ale ja jestem szybki, nie?
No kurczę, ty tak
Hmm.
Dodatkowe opony.
bardzo, bardzo do przodu jesteś.
No sorry, man.
To ja
Dobra, maska, zamknięcie
Sportowe, sportowe.
to wezmę.
maski. Okej, co to jest? Zestaw przygodowy faktycznie jest, coś takiego.
Ja wezmę to.
Przygodowy?
<clears throat> No tak, tak.
Yes, because ahoj przygodo. Więc wiesz, wiecie jak to jest.
Sportowa osłona, reflekty rajdowe.
Pora już, więc z nami chodź.
Reflektory rajdowe, przepraszam.
No właśnie, czytaj
No,
Ale te reflektory
porządnie, nie.
no dobrze, dobrze.
to wyglądają tak kosmicznie dziwnie.
Dobrze, że przepraszasz, bo już byłem troszeczkę pogniewany, tak troszeczkę.
No właśnie, widzowie też na pewno.
Już ci się, już ci się przykro robiło.
No.
<laughs> No ja już płakałem, stary, tak by było.
No, słyszałem właśnie.
Kochanie.
Płakać to ty będziesz na skill testach. Niedługo.
Właśnie.
Dobrze.
No.
Tą furą.
Mogę udawać babcię?
E, nie. Nie, bo to ciężko zrozumieć, co ty mówisz zwykle.
W teście?
No, zazwyczaj tak. W szczególności jak jeszcze się doda y, muzyczkę w tle, to później tym bardziej cię nie słychać.
No bo to trzeba uszy umyć. Trzeba uszy umyć.
No, tak, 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 tak.
Uszy musicie umyć.
No to myj.
To sobie zostawię na razie.
Sami jesteście muzyka w tle. <chuckles>
<laughs> A, no wiesz ty co?
E, reflektorki by się przydały.
No nie wiem.
Tu by też się przydało.
To ja wezmę tego, bo będzie adekwatnie.
Ale możesz mi powiedzieć.
Oznaczenia.
Adekwatnie będzie.
Co tu w oznaczeniach będzie dobrym oznaczeniem?
Nie pytaj.
A ja
Ale kijowe oznaczenia.
Weź nie
No jeżeli ktoś
pytajcie.
pytaj.
bierze udział w rajdzie czy coś, to ktoś lubi rajdówki robić, to spoko, no ale ja nie lubię takich rajdówek, bardziej klasycznie zawsze.
Rajdowy wlot. O kurde, jaka klima.
Ja cię kręcę normalnie, ale to bez sensu, no tutaj.
Zrobimy to w ten sposób.
Eee.
Podstawowe?
Co ten
Czy
Dobra, błotniki.
snorkle?
metaliki?
Snorkle, snorkel, snorkel, snorkel.
Metaliki.
Czekaj, co to za błotniki?
<laughs>
Błotniki to oczywiście szybkości.
Nie rozumiem.
<laughs>
E, dach.
Nie do różowy? O ja! Eee.
Dobra, terenowy, rajdowy.
E, B.
Ej, fajnie to.
Uuu, to fajne.
Mi się nawet podoba to auto.
Osłona podwozia. O, to się przyda. Osłona podwozia się przyda na kamieniste drogi.
Jestem fanem tego auta.
To bym sobie zrobiła
Zarzucę chromem jakiś.
chromem?
Um.
Tak.
O, snorkele są.
To bym sobie zrobiła na niebieski.
Nie snorkele, tylko snorkel, man.
Snorkel?
Snorkel, man. <chuckles>
Niebiaski.
No dobra, snor, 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 snorkel.
Metaliczny? Nie, metalika nie mogę chyba zrobić, co?
Nie wiem, kurczę. Dobra, wezmę
Też nie
Bo potem cię
to.
wiem.
Metallica oskarży o prawa autorskie.
Nie, lepiej nie.
Koło zapasowe.
Ten zespół cały.
To bym sobie zrobiła do tego.
Jednak Challengera biorę.
Ciemniejsze czy jaśniejsze?
Dlaczego brak koła zapasowego kosztuje cztery tysiące sześćset, a koło zapasowe jest w gratisie?
No.
Nie pytaj.
Nie chcesz, nie chcesz mieć koła zapasowego? Nie ma problemu, zapłać cztery tysiące sześćset dolarów.
Ten?
Przecież nie możesz go ściągnąć.
Nie. Żeby to bardziej pasowało do siebie.
Co za... Za ściągnięcie chyba, no dosłownie.
Hehe.
Ja cię kręcę. No dobra.
Hmm.
Co to jest?
Y...
Panele okienne są nawet, guys.
Weźmy tak. Zawieszenie. Zawieszenie. No nie, zawieszenie to niezbyt.
To chyba najbardziej chyba do tego pasuje.
Dobra, turbo też
Panele. Biorę.
Mhm.
oczywiście.
Bierzemy,
Koła.
Emblematu nie.
bierzemy.
Y, oczywiście terenowe.
Ej, no, jak to już skończyłem?
Skończyłeś już?
No, taki
Nie, czekaj,
Jak to?
jestem.
fabryczne jakieś wezmę, zobaczę.
Bo wiesz, jak to jest, ja ostatnio wiem, czego chcę i wszystko idzie idealnie.
W drugą stronę zobaczę.
Mm, no dobra. To mi się nie podoba u góry.
Uuu, e, dobra, przepraszam bardzo, ja, ja to zdradzę, co powiem.
Nie. To się nie nadaje.
Znaczy, co, <laughs> co zrobię.
Co?
<laughs>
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 Co?
Zdradzę, co powiem.
Zdradzę, co powiem.
E, nie, słuchajcie, opony biorę, koła.
E?
E, wezmę coś wyjątkowego, coś, co nigdy nie brałem. E, czyli surowy płatek śniegu.
Um,
<laughs>
Surowy płatek śniegu brzmi jak...
Tak się nazywają koła, nie?
Brzmi yy, nieźle.
mam nadzieję, że tak samo wygląda.
Brzmi fantastycznie.
To wezmę.
E, dobra.
Not a bad job.
To tak.
Koło zapasowe. No, jednak wolałabym je mieć.
Dobra, to ja sobie tu pojeżdżę.
Tak.
Podoba mi się to auto,
E, szyby
Zawieszenie.
jeździłbym takim na co dzień.
tak. Panele okienne?
Nie.
Dobra. Panele okienne to jest fajna sprawa, bo e, dzięki tym panelom okiennym e, najprawdopodobniej będziemy kuloodporni.
Turbo.
Proud of I installed that.
<laughs>
No poważnie. Policja jak będzie do nas strzelać od tyłu, to nas nie trafią.
Dobra. Fajna sprawa, guys.
No nie? Taka pseudo-kuruma.
Pseudo trochę to.
No, tylko szkoda na przykład, że w ulepszenia Imani nie ma na przykład e, w sensie tego, tego, tych pancerzy dodatkowych.
To sobie wezmę.
O.
Jest tylko zagłuszanie rakiet i jakoś tak średnio.
Dobrze mi przypomniałeś. To
No dobra.
Projekt opon.
wyjdę sobie z tego auta.
Nie.
Or something?
Ciekawe, dlaczego wychodzi drugą stroną.
Tak czy nie?
I teraz będę sterował tym autem za pomocą mojego pada z y, Logitecha.
E, tak. Od razu się przypomina wszystkim Titanic.
<laughs> Nie wiem, o czym mowa, nie wiem.
Tak. Nie ma to jak prozdalnie, proste, prosterowanie w pojeździe.
Kuloodporne opony. Tak, poproszę.
You're not gonna sweat.
Opcja sterowana pojazdem. No i dlaczego nie mogę sterować nim? Halo. Bo to to zamontowałem, żeby sterować, chyba że ja robię coś źle i
Mhm. Limuzynowe. Chcę.
pojazd. Hmm.
O, mogę to tak zrobić.
Hmm.
To ja chcę. To ja chcę.
Your cosmetics are on point.
Jeszcze zostało mi
Ej, nie mogę sterować pojazdem, ale przecież to zamontowałem, zapominam, gdzie to jest.
światełka.
Dobra, popatrzmy tutaj. To na pewno nie jest pod...
Hmm.
Hmm, to nie tu.
Tak chcę zrobić. Kup mi to i będzie dobrze. Dobra, ja skończyłam.
Co ci, co ci kupić?
No ja jeszcze, jeszcze ja potrzebuję jeszcze chwilę jednak.
Co ci kupić?
I całkiem, całkiem to wygląda.
Dobra.
Panele okienne.
Mm. Dobrze, to widzimy się za chwilę.
To zdalnie sterowane pojazdy.
E, tak, zdecydowanie, tak. <laughs> Widzimy się za chwilę.
O.
Nie da się ukryć. Dobra, wszyscy już na, wszyscy już na zewnątrz?
Patrz mi.
Dobra, to wyjeżdżam, wyjeżdżam.
O, akurat pojawił się pewien grubas obok.
O.
O, jest i pan Grubasek, Paweł.
Jestem.
O.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Co?
Dzień dobry.
To Yoshelka tak coś mówiła. Ej, nie mogę
Jeszcze,
No bo tutaj się
zacząć z
jeszcze, jeszcze,
akurat pojawił.
tamtej strony.
jeszcze, jeszcze dodałem pika pika, bo tak blado było po boku, te drzwi jakieś blade, więc musiałem coś dorzucić.
Ale ja patrz tu, ja popatrz na mój samochód. Też mam Pikachu, co nie?
W ogóle znowu, czemu macie te samo oznaczenie w ogóle?
Tak wyszło.
Tylko y, Ren ma chyba jakąś lodową biel albo coś tam, śnieżną biel.
<laughs> Ja mam różowy.
Ona ma flamingo, ona ma flamingo, ale ja tu mam przekaz na moim aucie, po-, pokażę ci.
E, Yoshelka ma różowy, prawilnie. E, pokaż jaki.
Patrzcie, widzicie to Pikachu, tego Pikachu? On jest na dole, na dole góry i on z każdym razem się wspina po tej górze tutaj, w tym aucie, aż na sam szczyt.
No. Mhm.
Aha, okej, dobra, dobra, spoko.
Rozumiecie? To jest mój przekaz.
Zgadza się tu.
E, dobra, słuchajcie, w komentarzach oczywiście napiszcie, e, kto zrobił ładniejszy samochodzik. E, mnie się najbardziej podoba mój, e, aczkolwiek w sumie, znaczy nie, w sumie od Yoshelki jest fajny.
Taki różowy.
E, mój jest fajny, bo, bo ty,
E, fajnie, fajnie to wygląda, ten, te oznaczenie.
Mhm.
Tylko za, dla mnie, dla mnie te drzwi, za dużo...
bo ty to się zabawiłeś w Berbert.
Za dużo rzeczy na tych drzwiach jest.
Tak, to prawda.
Nikt nie zmodyfikował.
To jest sto sześćdziesiąt osiem. Tego fajnie by było, jakby nie było tych napisów tutaj.
No, jak byłoby przynajmniej sześćdziesiąt dziewięć, to byłoby inaczej. Dobra, e,
Tak, mhm.
Ha, ha.
okej, słuchajcie, myślę, że w takim razie e, widzimy się teraz pod Mount Chiliad i tam sprawdzimy, które auto, e, czy to auto dobrze się w ogóle wspina, nie?
No, zobaczymy.
Dokładnie.
Tak jest. Dobra, no to jedziemy, nie? Go, go.
Tak.
Ała.
I się ryjesz.
Dlaczego? Gdzie ryjesz?
Dobra, słuchajcie, wszyscy już jesteśmy bezpośrednio pod Mount Chiliad. E, w takim razie podjedźmy sobie bliżej może jakoś, o. E, I spróbujmy podjechać pod najbardziej strome wzgórze, zbocze. E, ja ogólnie próbowałem jeszcze przed odcinkiem, zobaczyć, jak to w ogóle jeździ. I byłem po prostu pod wrażeniem, e, bo...
Ma potencjał.
<laughs> Proszę bardzo.
A, jak masło. Jak w masło wchodzi.
No nie?
Ale co ty masło ten tego?
Patrz jak, patrz jak łatwo podjeżdża pod górkę.
Mhm.
No nie, normalnie jakbym jechał, no nie wiem, po jakiejś ścieżce. Dobra, nie ma sensu po tej ścieżce jechać, ja pojadę trochę w dół e, i pojadę tutaj po tej pionowej ściance, może mi się uda. Żeby się, żeby się nie stoczyć.
Kurczę, fajna sprawa. Ja idę tam. Ja idę tam. Myślę, że się stoczę kawałek tylko, ale potem się odbiję od niej.
Proszę bardzo, słuchajcie, no po prostu tylko nie
Tu jest, tu jest super ściana.
Ej, jak fajnie.
zatrzymywać się.
Tu jest super ściana.
No nie?
Idę.
To jest prawie pionowa ściana i to, kurczę, lajtowo sobie wjeżdżam. Tak jakby auto było przyklejone.
No.
No nie? To od razu mi się przypomina Lampandatti Nowak. Eee, to jest samochód taki S U V duży, bardzo ładny też, polecam.
Mhm.
Eee, chyba tańszy nawet. I naprawdę świetnie, świetnie zasuwa też.
Ale konkurencja tutaj. Nie śpi, nie śpi.
Czekaj, tutaj spróbuję jeszcze, czekaj, jakoś tutaj, tu o.
No, fajne jest.
Dobra, tam jest coś fajnego. Tu sobie zjadę i tu się będę wspinał.
No czad normalnie.
Niczym...
Czad majonez.
Tylko po wybojach ma już problem, nie?
No nie można za szybko, no tak w normalnych e, tych, e, normalnych samochodach, nie?
No.
Ogólnie, ogólnie nawet traktorem tutaj ciężko było wjechać, jak pamiętam. Traktor nie dawał rady. <laughs> A traktor wszędzie wiedzie, jak jedzie.
Traktor. Tak, no, no.
Tak? Nie wiedziałem.
Oczywiście.
Ale nie wiedziałem.
No lajtowo sobie jeżdżę po prostu. No to ja nie wiem, jak, jak normalnie spacer po parku.
Ja też sobie lajtowo jeżdżę. Zero presji.
Spacer po parku dosłownie.
Niby takie trudne było, żeby tu wjechać, nie?
No nie? Ale odpowiedni samochód i robi ten.
Robi robotę, robi różnicę.
Dosłownie.
Kurde, kurde.
E, dobra, czekajcie, gdzieś tutaj jakiś bardziej pionową. Dajcie jakąś bardziej pionową ścianę mi tutaj, bo ja...
Nie ma już, wszystkie przejechałeś.
Ja po tej.
O, czekajcie, tutaj, tędy spróbuję jakoś może.
Dobra. Nawet kamery nie mogę dać do góry. Ale widać, jaka jest pionówka.
Muszę tu zjechać na dół.
No.
Okej.
Tutaj się trochę ślizgam, ale wjeżdżam.
Czekaj, tutaj jakoś...
Mimo wszystko.
O, tutaj, to widzę przede mną takie, pięknie.
Zastanawiam się, jaka różnica by była, kiedy dać by inne oponki.
Patrzcie na tą ścianę.
Ja pamiętam, jak się wspinaliśmy tutaj tym, e, tym nowym samochodem Ratel. No nie było jakoś specjalnie, nie było tak łatwo aż.
Hehehe. Ale
Według mnie.
No.
co za...
Nie było tak lajtowo.
Aż tak nie.
Mam, mam z tego gigafrajdę.
No nie, patrz, czekaj, tutaj.
Podróż w góry.
Nawet się nie sturlam. Nie jest... Dobra, teraz się będę turlać. Chyba do Pawła się turlam.
To jest jeszcze pod tą ścianę.
A nie, do Rena.
Pomijmy sobie drzewo.
No bez jaj, no po prostu. Co z tego, że po pionowej ścianie jadę? Co to? Jadę po pionowej ścianie, a auto mnie pyta, co ty mówisz? Po jakiej pionowej? Droga jak droga, nie?
G P S zwariował.
<laughs>
Ej, naprawdę, no to jest...
O ja, ta ściana jest tutaj pionówka.
To jest jakiś kosmos.
No jest. Trochę ciężko się po niej wjeżdża już.
O.
Ale, ale i tak daje radę.
Ale daje radę.
Daje radę.
Aha.
Czekaj, tutaj spróbuję. Nie, słuchajcie, no to jest...
O nie, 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 nie.
Nie, napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym aucie.
On mi zaczyna zjeżdżać powoli. Bo miałam za mały rozpęd.
Ale dla mnie, no po prostu, kurczę, no epickie.
<clears throat>
No dobra, to już przesadziłem.
Okej.
<laughs>
Dobra, ta ściana naprawdę była pionowa. Nawet, nawet światła mi się same włączyły.
Ta była pionówka. G-, G P S zwariował.
Dobra, czekaj, tutaj mamy jakąś pionową ścianę. Tu mamy pionową ścianę. Ciekawe, czy nie, tutaj raczej zjechać... Tam dalej, o, czekaj, tam dalej pojadę.
Wow.
Nie, no kurczę, jazda w Bieszczadach to jest naprawdę super sprawa.
Po prostu epickie auto.
Haha, to co, teraz w dół? <laughs>
Eee, bezpiecznie w dół, na hamulcach rajdowych?
<laughs>
O, o ile takowe macie?
Tu jest pionowa ściana.
Mam, mam.
Tu jest pionowa ściana do zjazdu. Wjechać chyba się po tym nie da wjechać, bo to jest już za bardzo pion, ale dobra, idę na dół, spróbuję.
Nie no, lajtowo.
<laughs> Oła, spadłem.
Zero wysiłku, totalnie. Normalnie zwykle auta się staczają w takich miejscach.
<clears throat>
Dobra, jak się zatrzymam, to jest lipa, nie? Ogólnie.
Mhm, tak.
Eh, eh, stop, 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 stop.
Ale jak nabiorę takiej małej prędkości, niewielkiej, to już spokojnie sobie podjeżdżam.
A, a, trzymam się. Hamulce, hamulce. O, dobra. Teraz ja spróbuję podjechać pod najbardziej stromą wersję tej ściany.
Dobra, dawaj.
Czekaj, no kurczę.
To jest wręcz pionówka.
Ej, maska mi wypadła. <laughs> Czemu mi maska?
Mi się drzwi otwa- otworzyły z tyłu. Bagażnik.
Wręcz pionówka, chyba nie dam rady.
Dobra.
Bo to jest nawet chyba rozwarty kąt. <laughs> Albo nie, kąt ostry, kąt ostry, przepraszam.
O, kurczę, dobra, postoczyłem się trochę.
Pomóc ci?
Nie, spokojnie, mam wyciągarkę podręczną w
<laughs> Okej.
Dobra.
kieszeni.
Zobaczmy. Zobaczmy na kamerce, jak to wygląda tutaj.
Nie, no to jest kosmos po prostu.
O kurcz. Nie da się tu wjechać, ale idę próbować.
To się nie da wjechać. Ty, ja nie, co, ja nie wjadę?
Próbuję, próbuję tędy. Ja mówię do siebie, co, co podsłuchujesz?
Nie, to jest pionowa ściana, to jest w ogóle więcej niż sto dziewięćdziesiąt stopni, więc <laughs> powyżej dziewięćdziesięciu stopni raczej ciężko wjechać, bo tu się...
No powiedział to Ren już.
Nie, myślę, że dobry rozpęd i zaraz tam będę.
No tylko jak się odkleisz od ściany, to będzie gorzej.
Nie, no ale to jest kurczę.
Dobra, to zjeżdżamy, turlamy się jak pandy.
Nie, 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 ja tu delikatnie zjeżdżam. Nie, delikatnie zjeżdżam, bo chcę zawrócić!
<laughs>
O,
Ale śmiesznie.
ale śmiesznie.
Ojejoj, ale kanapeczka, joj.
Dobra, dobra.
No ale dobra, spoko.
O, zjadłem, zjadłem.
No i teraz czekaj, dawaj to tu.
A nie,
Nie mogę się
No nie, nie
trochę się przewróciłem.
zatrzymać już.
ma, nie mam za mało kółek, się przyczepiło.
Dobra, teraz daję. Daję czad.
Dobra, większy rozpęd, czekaj.
Trochę wierzgam, ale dobra, wjadę tędy.
Nie! Ach. To już za stromo jest, ewidentnie. E, co?
Nie! Jak się wybiję do góry, to nie dam rady. A, a,
Nie,
O nie, cały czas się
stój!
dobra, czekaj, czekaj, na wstecz, na wstecz, na
staczam.
Dobra.
wstecznym nie wjadę. Ewidentnie.
Dobra, bez wybijania, bez wybijania.
Dobra.
Powoli, do przodu. Ach.
Nie, no to jest, to jest powyżej dziewięćdziesięciu stopni już ten, więc...
Ja cię kręcę. To auto mi normalnie nie chce słuchać.
O, tu już nie wjadę.
Nie, po skale nie wjadę.
Tu już koniec. Ale i tak jest gigaczadem.
Są pewne momenty, gdzie jest koniec. Jest faktycznie moment, gdzie jest koniec i po prostu nie wjedziesz.
Spadam na dół.
Auto mi się za- zacięło.
Po prostu spadam na dół.
Bo mnie kamień przygniótł.
Ale...
Zadzwoń do mechanika. <laughs>
Ale tutaj to bez problemu.
Polecam.
Dobra, muszę jakoś z tego wyjść.
Jak za taką cenę, to i tak jest git.
To jest chyba w tym momencie chyba najtańszy? Z tego D
E, nie,
Nie wiem.
L C?
Lampada Tinowa chyba tańszy był. Gdzieś milion dwieście, nie? Tak mi się wydaje.
Ale z terenówek mówię. Znaczy, no.
Nie, spoko. Okej, dobra. E, to co, moi drodzy, chyba tym symbolicznym razem kończymy.
Tak mi się też wydaje.
Myślę, że tym symbolicznym zjazdem, man.
E, także dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa. A ja zjeżdżam
Pa, pa!
Dobra.
teraz epicko oczywiście.
Do następnego!
Ja ja też. Odbijam się, ale fajny tunel.
Ja jeszcze wjeżdżam.
Nie no, zjechać łatwiej się zjeżdża niż wjeżdża, wiadomo, nie?
Ło!
No, to jednak się turlam.
Jeśli kontrolujesz siebie i auto.
Bez kontroli, zero kontroli, no control, man.
No to no to tak to się nie zje nie wjeżdża aż tak dobrze. O, a.